Dzisiaj mam dla Was moje ulubione kosmetyki do paznokci, które polecam. I tak, zaczynamy oczywiście od odżywki wzmocnienia paznokci, płytki paznokcia. Jeśli któraś z Was, tak jak ja, lubi naturalne paznokcie, to polecam za niecałe 10 zł tę odżywkę marki Eveline. Paznokcie twarde i lśniące jak diament. Ta marka ma jeszcze kilka innych odżywek, takich jak 8 w jednym albo odżywka wybielająca. Są te odżywki super. Lakiery do paznokci kupuję różne. Od marki Inglot za 20 zł, przez Eveline za 8 zł, po lakiery szybko schnące, osiedlowe za 5 zł. Ponieważ uważam, że lakier powinien być dobry, ale tak naprawdę liczy się lakier utrwalający i nabłyszczający. Przez przypadek znalazłam za 3,99 specyfik marki Quiz. Paznokcie wyglądają bardzo dobrze przez około 1,5 tygodnia, bez odprysków i nie matowieją. Nie wnikam, co jest w środku. Za tę cenę nie można się spodziewać szaleńczo naturalnych składników, ale jeżeli któraś z Was trafi na ten quiz, naprawdę bardzo polecam. Żel do skórek. Ja jakiś czas temu kupiłam marki Inglot i już gdzieś wspominałam, że nie jestem z niego zadowolona, więc jeśli któraś z Was ma żel do skórek, który poleca, to piszcie proszę w komentarzach, chętnie kupię jakiś lepszy. Zmywacz do paznokci kupuję zawsze taki, który jest w promocji. Tym razem mam zmywacz do paznokci marki Eveline. Kupiłam go z lenistwa, ponieważ ma bardzo wygodny dozownik. No i kupiłam go z nadzieją, że tym razem mi nie upadnie i nie zepsuje się tak, jak to było z poprzednim opakowaniem. Zmywacz jest bardzo fajny, więc polecam, jak któraś z Was wie, gdzie go kupić, to kupujcie. I tak, to są moi ulubieńcy. Piszcie mi, jakich kosmetyków Wy używacie, jakich kosmetyków chcecie używać, jakie polecacie. Piszcie to wszystko na kontakt@syrenki.tv, a być może zasugeruję się którymś zestawem, kupię i powiem Wam recenzję później.